Media od tygodni trąbią o zatruciu Odry. Tymczasem właśnie w tej chwili mamy swoją zatrutą rzekę. Od kilku dni zanieczyszczona jest Muchawka. Na bardzo długim odcinku jest praktycznie martwa. Z nad rzeki unosi się potworny smród, a woda jest usłana śniętymi rybami. Wszystko wskazuje na to, że winę za tę ekologiczną katastrofę ponosi człowiek. Więcej na ten temat w artykule Zbigniewa Juśkiewicza. Bartłomiej Tarapata, dwudziestopięcioletni strongman z Jartypor w powiecie węgrowskim, choć dopiero zaczyna przygodę z tym sportem, już zalicza się do czołówki najlepszych zawodników w kraju. Eksperci wieszczą mu dużą karierę. Ze sportowcem na łamach najnowszego numeru Tygodnika Siedleckiego rozmawia Paweł Świerczewski. Kilka dni temu na trasie Liw-Karczewiec w powiecie węgrowskim w wypadku drogowym zginął dwunastoletni chłopiec. Wieść o tragedii wstrząsnęła internautami. Pojawiło się mnóstwo komentarzy. Ogromne poruszenie wywołał też wpis na facebookowym profilu ratownictwa powiatu węgrowskiego. Strażacy w dość ostry sposób opisali bulwersujące zachowanie mężczyzny, który w trakcie czynności ratowniczych z małym dzieckiem na ramionach nagrywał telefonem miejsce tragedii. Nie bacząc na to, że nie tylko utrudnia czynności, ale też funduje swojemu synowi traumatyczne przeżycie. Piszemy o tym na drugiej stronie tygodnika. W najnowszym wydaniu gazety znajdziecie także ciekawe relacje z imprez sportowych i kulturalnych, między innymi z biegu Jacka, wyścigu kolarskiego wokół powiatu siedleckiego Twarda Skóra, widowiska historycznego w Węgrowie oraz finału czwartków lekkoatletycznych w Siedlcach. Przypominamy także o naszym konkursie Tu jest moje miejsce, w którym do wygrania są fantastyczne nagrody, między innymi smartfony i smartwatche. Wystarczy, że narysujecie lub sfotografujecie swoje ulubione miejsce na Mazowszu. Możecie też nagrać o nim krótki filmik. Szczegóły na łamach gazety oraz na naszej stronie w w w kropka tygodnik siedlecki kropka com. Zachęcamy do zakupu ostatniego wakacyjnego numeru tego Tygodnika Siedleckiego.